A Dziś pijemy wino, które poleca pan Robert Makłowicz. Wino kupione w Biedronce za 30 zł. Jest to wino CHIANTI Superiore. E, Na prośbę naszego e, widza e, przestaje, przestaje polewać.
Polewam dzisiaj ja. A
Także jest to okazja popatrzeć na piękne, ładne paznokcie.
co powiesz o korku?
No, jakbyś jeszcze trafiła w ekran, to w ogóle super by było. E, korek jest naturalny i z takim ładnym wzorkiem jakimś.
I tak wzorek, i tak wzorek.
No, dobra.
12,5% alkoholu.
Taka książeczka była. Trafiłam.
Mniej więcej, dobra, chowaj to. Mówiłem, Biedronka trzy dychy kosztowało. Kolor taki rzadziutki dosyć, co?
No, nie za
Ale
Bez głębi.
ciemno.
te Chianti czasami mają taki kolor, bo to północne Włochy, czyli powinna być wysoka kwasowość, wysoka owocowość.
Czyli wszystko to, co trzeba.
Zobaczymy. Się przekonamy, bo
Zawąchujcie.
No, zobaczymy, co to jest.
Pachnie
Mm,
aromat,
ładnie.
owocowe.
Tak, ładny.
intensywny aromat,
Mhm.
Porzeczkowy jakiś. Czarny.
Pożyczkowy mówisz?
Cierpki aromat.
No, trochę jest taki bukiet.
Serio porzeczkę czujecie?
Ostatnio
Y,
Kwaśne.
jadłam i było czuć. Jak kompot.
cierp, cierpko-kwaśny taki jest bukiet.
Dobre.
Nie, ale w smaku nie jest kompot.
ale też cierpkie strasznie, co?
Ale faktycznie takie jasne dosyć jest, no nie?
Cierpkie, ale jest y, i kwasowość.
Ale lekkie w miarę. Nie jest głębokie.
A ile procent było?
12,5 i to czuć, że to jest niski.
E, powiem tak, brakuje tutaj, nie wiem, ciała.
Ciała?
Przynajmniej dla mnie.
No jest przezroczyste. Faktycznie. I w kolorze też jest przezroczyste.
Ale nie, w sumie wino nie jest jakieś tam.
Nie, takie codziennie, mm, codzienne do obiadu.
Mi smakuje, ale takie jak herbatę bym mogła to pić.
Dobre jest.
Po prostu.
Aha.
O tak o?
No, no jest takie przezroczyste w smaku dosyć.
Tu jest napisane, że zachwyca intensywnym owocowym aromatem z wyraźnie
Ale w dobrym sensie, w lekkie.
No właśnie taki.
wyczuwalnymi nutami fiołków.
Aha.
I tak w
Oj, oj.
To my nie braliśmy pod uwagę kwiatków.
bukiecie, wiesz, ale w, w bukiecie był kwia- lekko kwiatowy
Nie powiedziałabym, że
No.
zapach.
intensywny ten aromat.
No może w kolorze tak.
Może i tak.
Dawno fiołków, ale nie jest, no dobre, takie codzienne raczej,
Weź wyczytaj coś jeszcze.
Intensywna rubinowo-czerwona barwa.
no nie?
No z tą intensywnością to tak.
No, tu bym polemizowała.
Mhm.
Nie.
Spójrzmy jeszcze raz kolor.
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, bo
Nie.
Przezroczyste takie dosyć jest.
połykasz to wino i nie masz prawie nic na języku.
To prawda.
Ale y, nie, gorycz jest taka, ja
Nie ma,
Nie, jak dla mnie nie masz.
mam.
nie ma.
Jak dla mnie nie, no porównując do innych win, to nie zostaje nic.
Na języku nie, na podniebieniu.
Nie zostają aromaty.
W sensie taniny czy aromaty? Tanin nie ma za bardzo.
Nie, właśnie nic nie zostaje za
Nie.
E, wanilia.
bardzo.
Słodkie coś zostaje.
Nie, dla mnie pieprz bardziej.
Ja, ja chyba tak dużo ostrych rzeczy jem, że mam trochę wypalone kubki, ale jak dla mnie nic nie zostaje na języku.
Próbuj.
Czyli fi finisz krótki jest, nie trwa to
Jakbym... Tak.
Mhm, tak.
długo, czyli jest średnio. No.
Ale takie na dzień, no... mm,
Do chleba powszedniego jak najbardziej. Z masłem.
Do pizzy.
Do jakichś lekkich rzeczy, takich, no, do pizzy.
Tak, no tak, do pizzy, tak.
Do pieczonych mięs, makaronów.
Zamiast, zamiast coli.
Do
Właśnie do pieczonych
Nie.
makaronu.
mięs niekoniecznie.
To, to tak tutaj jest napisane.
Nie, nie, nie. A to do mięs napisane?
Tak. Do makaronów w
Raczej.
To coś.
pikantnych sosach oraz dań kuchni
Do makaronu tak.
Tak, do
śródziemnomorskiej.
No nie mówcie dziesięciu naraz.
makaronu, do, co, do codziennego obiadu.
No.
Tak, ale z tymi.
Ja bym to dała do makaronu na bazie gorgonzoli jakiejś. To tak, bo to wtedy potrzebujesz czegoś lekkiego, tak jak musisz wody się napić w takim serowym sosie. To coś takiego by pasowało. Ale nie do mięs.
No nie, nie, to.
Nie do steka.
Nie, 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 zdecydowanie.
Nie, nie, no gdzie dostaję?
Um, no a sam smak wina? Taniny? Gdzieś tam leciutkie, bardzo delikatne.
Leciusieńkie, leciusieńkie, ulotne takie.
Owoce?
Trudno nazwać to. Bo...
Coś kwaśnego takiego.
Mhm, ale jest kwasowość.
Ale nie, nie powiem, że to złe wino.
Jest kwas.
Tak, y,
Jest kwasowość.
nie wiem, takie dla, dla y, ja wiem, dla niedoświadczonych to jest wino.
Nie, nie, niedoświadczone.
Jako pierwsze wytrawne wino.
Niedoświadczone osoby wolą y, Primitivo, które idzie tam w
No.
Mm, Tak, słodycz.
słodycz i to będą wykrzywiać się. Ktoś, kto nie lubi win wytrawnych, lekko
Tak.
No, bo to jest wytrawne i lekko kwaśne, także dobre, takie jak lubimy.
kwaśnych, to nie. A to jest, no, to może nie, nie smakować.
Mi ogólnie to wino smakuje, jakbym ja tu wody trochę dodała do kieliszka.
Mhm.
Zupełnie. I w kolorze też jest bardzo wodniste.
Ale nie jest złe.
Ale mi smakuje, jakby y, piłabym to takie lekkie do picia, ale czuć też ten alkohol, dwunastkę tą procentową. Czuć, że to nie jest czternaście.
I, ale czuć alkohol w ogóle w winie?
Nie, winie,
Nie.
Nie,
Nie.
nie, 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 nie.
w sensie właśnie te o wyższym procencie mają takie intensywność większą zazwyczaj, zauważyłam,
Jest takie...
Wiecie, że ja teraz to i pestki takie
a ten...
Takie słodkie, nie?
czuję. Tak.
No.
I jakby czereśnie, nie wiem, czy już przejedzone czereśniami na
Hmm?
Tylko, że ja też się nie znam, więc y, tak mówię bardzo subiektywne rzeczy, ale ja nie wiem
końcu.
Jak my wszyscy.
nic.
To wszyscy robią subiektywne.
Ale nie,
Nie, ale nie jest
Ale
nie jest złe.
pozbawione, wiesz,
spada oleiście po szkle.
ma tego kwiatowego takiego bukietu trochę.
Tak, jest, zobacz, jest oleiste, tak.
Jest taki żółty kwiatek, on rośnie kiedyś w ogrodach rósł.
Mhm. Glistnik.
Mlecz.
Nie, ja wiem, y, wiem, nie.
Nasturcja?
Nasturcja albo...
No i to właśnie pod nasturcję mi podchodzi. W tym finiszu smakowym.
No takie nie wiem, kurczę, z jednej strony bym dała jakieś sześć, a z drugiej bym dała wyższą ocenę.
O, ja myślałam o czterech.
Naprawdę?
Nie, jak dla mnie to tak jest okej, jest
Nie no.
Dobra, dobra, cztery?
takie przyzwoite.
Mhm.
A też cenowo jak to wygląda?
Trzy dychy.
Mm,
To nie jest
Okej.
mm.
tanie, to nie są tanie rzeczy.
Ale ładny obrazek jest, słuchajcie.
No nie wiem, jakoś mi to smakuje.
Są rycerze. Wać pan na wieży.
No ale wydaje mi się, że za CHIANTI Superiore to powinno coś iść takiego Superiore powinno być,
Tak.
No.
a to tak.
No porównując do tego wina z Gruzji, no to...
Oj, ale to z poważnej
Do tego, co ty przywiozłeś.
Ale tam to było dobre.
winnicy.
Szukałam takiego gdzieś y, tu, to nie, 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 nie było.
To nie porównuj wina z e, Biedronki, z marketu do, do wina od razu kupionego bezpośrednio w winnicy.
Mm. Biedro. No.
No dobrze, przechodźmy do ocen.
Nie wiem.
Dobra.
Ja nie będę pierwsza.
To ja mogę być.
Ja, za, ja, bo ja się muszę zasugerować kimś, nie
A,
Ja też.
wiem.
to na 3-4.
Ja nie, ja chyba bym dała.
Każdy po...
Nie, to ja sześć daję, rzeczywiście.
Dobra, ja bym szóstkę dała, bo jest z jednej strony przyjemne, z drugiej czegoś brakuje, ale nie jest w sumie źle.
Ja też szóstkę. Ale można pić, ma kwasowość, ma zapach.
Ale nie jest kwasiorem, w sensie takim,
Nie, nie,
Nie.
Nie jest.
że buzię wykręca.
właśnie jest dobre.
Nie, to takie powszednie wino na, do obiadu.
No, takie.
Na sześć.
Dwa na dziesięć. Takie
2 na 10.
Nie.
Takie mo- mocne, mocne 2 na 10.
mocne dwa na dziesięć.
Ja sześć.
Dobra, to ja też 6.
No, szóstkę też.
Czyli szóstka.
Ja chciałam dać czwórkę.
I jedna czwórka.
Nie.
Dobrze, zaniżej.
Dobra, to tobie, to tobie więcej nie nalejemy tego. Eee,
To czwórkę dajesz?
co takiego było złego, że czwórkę?
Średnia pięć i sześć.
Czego ci brakowało?
Czego mi brakuje? Brakuje mi ciała, no nie ukrywam.
No.
Brakuje też mi em, finiszu.
Ale, ale wina potrafią być lekkie, zwiewne. Dobra, finish ok, nawet lekkie, zwiewne czasami miewa e, dużo w sobie i ma długi finish.
Tak? Mhm.
To rzeczywiście.
Po prostu zasugerowałam się tą ładną etykietą, że
Mhm.
Mhm.
będzie fajne.
I się rozczarowałaś trochę.
I ono jest fajne, tak? Ale ono jest powszednie, takie do obiadku.
Tak, tak, poprzednie.
Mhm.
A mam ochotę na coś takiego wow.
Cienkie takie.
Na wow bardziej.
No wow.
Okej, dobra.
Ale to właśnie tak działa marketing, kurczę.
Czyli co, od nas taka szóstka z minusem to zasłuż- zasłużona ocena będzie?
Nie, normalna szóstka.
Tak.
Nie no, z małym minusem.
To średnia wyszła 5 i 6, więc.
No to szóstka z minusem będzie.
No.
Mm, No taki zwyklak trochę.
Albo pięć z plusem.
Nie, nie, tak trochę nie wiadomo co powiedzieć za bardzo też.
No dobra, to od nas słaba szóstka do spróbowania.
Do spróbowania i ocenienia według własnego uznania.
No, do kupienia w Biedronce. Pozdrawiamy.